No dobra, straciłem rachubę, nawet nie pamiętam, który to już jest odcinek. Chyba czwarty, albo mogę to sprawdzić w sumie, więc zaraz sprawdzimy. Zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło. Nagrywamy czwarty, kurka, ale to leci. Zostawcie lajka, oczywiście obejrzyjcie od początku do końca. No i zobaczymy, jak mi pójdzie w tych zmaganiach Angry Birds Epic. Tak jak mówię, kurka, on przywołał więcej swoich ziomków, o ty kolego. Ja się tak nie bawię. Zostawcie lajka i słuchajcie, tak jak mówię, mam nadzieję, że... Nie, zostaw mi czaka, gagatku. Owy. Mam nadzieję, że więcej, że będą odnowione te Angry Birds Epic. Będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli tak się stanie. Będzie coś wspaniałego, powrót do klasyki, do tych czasów, kurka, dawnych, gdzie się to tyle walczyło i grało. Kurka, ja mam chyba ponad 400 filmów z Angry Birds Epic. To były piękne czasy, tyle odcinków z tej gry. Kurka. Dobra, i co? Patrzcie, masterki na 70 level. Co to jest tu? A, gra nie działa, ale jeszcze kupować rzeczy można. Kupić coś tam, prawda? Tu jest król świnia w ogóle. I nieźle. Dobra, i co teraz? Gdzie my możemy powalczyć? My możemy powalczyć jeszcze w te regiony tutaj, tylko tak jak mówię, to będzie bardzo trudne zadanie, więc może przejdziemy sobie gdzieś do jakichś słabszych poziomów, bo wiecie, no spróbujmy ten. A ja go nie mogę walczyć, a mogę. Coś się zacięło po prostu. A i tu muszę dalej wypożyczać świnki niestety. Ale mamy Piganina Jonesa w swojej drużynie. Ej, to będzie spoko. Słuchajcie. Ciekawe, czy uda mi się ich pokonać, ale to widzimy się w następnym odcinku.